Dzień dobry, zapraszam na małego vloga z dzisiejszego dnia. To mój główny łup, e, po który się udałam do Marks Spencer, ale przy okazji trafiłam też na piękny płaszcz, e, pięćdziesiąt dziewięć funtów. Myślę, że naprawdę cena super. E, na Instagramie w relacjach wyróżnionych linki znajdziecie do niego odnośnik. Złapałam jeszcze bułkę i udałam się na kawę, ale Starbucks był zamknięty. Także poszłam do Argo. Wypiłam sobie kaweczkę. Tutaj Wam teraz pokazuję mój makijaż, który zrobiłam w dziesięć minut. Można, można, brawo ja. I później udałam się na paznokcie do Ani Kozłowskiej. Tutaj mamy przed i po, Słowianka pięćdziesiąt trzy odcień, szybki fit dzisiejszego dnia i mała rundka po sklepach. Udałam się jeszcze po parę rzeczy takich jedzeniowych do Marks and Spencer. I o dziwo, zobaczcie, ile jest różu w sklepach. Jakiś teraz kolor przewodni, jak nie na jesień. W domu szybka kawa i zabrałam się za montowanie vloga, który pewnie za niedługo pojawi się na moim kanale. Fokusowana, a tutaj Wam pokazuję mój aparat, bo często pytacie, czym nagrywam.